Och, i jeszcze muszę ogarnąć całą łazienkę. A jestem już taka zmęczona. Pani Magdaleno, co tak długo? Długo? Pani Zofio, sprzątnęłam całe mieszkanie w trzy godziny. Jak to długo? Pani Magdaleno, klienci będą chcieli obejrzeć mieszkanie dokładnie za dwadzieścia pięć minut. Proszę się pospieszyć. O, dobrze, została mi jeszcze tylko łazienka. Szybko ją ogarnę. Mam nadzieję. Haha, znalazłyśmy tyle informacji o leniwcach, że na pewno dostaniemy najlepszą ocenę na biologii. Oby tak było. Chciałabym zaimponować mojej mamie. Chciałabym dostać piątkę. Na pewno byłaby ze mnie dumna. O, no może. Jejciu, ty masz zawsze taki porządek w pokoju i tak ładnie u ciebie pachnie. Wyrzucę ten papierek, bo aż normalnie w oczy razi. Jejcia, masz powycierane kurze, wszystko takie ogarnięte. A, mama za mnie sprząta. Ja nienawidzę sprzątać. Mama za ciebie sprząta? Ty to masz fajnie. Moja mama nie wchodzi do mnie do pokoju, kiedy widzi, że jest bałagan, każe mi sprzątać. Ach, zawsze narzeka. Wyrzuć śmieci, wynieś szklanki. Ja nie mam takiego problemu. Moja mama zawsze wynosi za mnie śmieci i zawsze za mnie sprząta pokój. Ach, no dobrze, pani Zofio, wszystko wysprzątałam. Mieszkanie błyszczy. No dobrze, dobrze, może być, może być. Jutro będziesz miała dwa mieszkania do ogarnięcia. No dobrze, pani Zofio, przyjadę jutro na ósmą, jak zawsze. A ja myślałam, że przyjedziesz na siódmą, żeby się wyrobić. Klienci będą jutro oglądać mieszkanie o godzinie piętnastej. No dobrze, przyjadę na siódmą. No dobra, chyba mamy już całą pracę napisaną. Myślę, że jest naprawdę ekstra zrobione to zadanie domowe. Będę już szła do domu. Okej, to na razie. No pa. Och, padam z nóg, ale jestem zmęczona. O, cześć córeczko. Mama? Już wróciłaś? Hmm, już? Jest już bardzo późno. Tata już wrócił? Nie, jeszcze nie. Mamo, czy ty musisz w tych ciuchach chodzić po domu? Przecież dopiero co weszłam, muszę się przebrać. No i wypadałoby, żebyś się wykąpała. Bardzo śmierdzisz jakimś chlorem czy czymś, jakimś płynem do sprzątania pewnie. Blach! Lepiej się umyj, zanim tata wróci, bo jak poczuje ten zapach, och, to będzie kiepsko. A ja idę sobie trochę telewizję pooglądać. To ja wracam do domu po tylu godzinach pracy i, i słyszę tylko takie brzydkie słowa. A, milej by mi było, gdybyś mi tę szklankę wody podała, pić mi się chce. Oj mamo, przecież sama możesz sobie nalać wody do szklanki.
O, jejku, jejku, co na kolację? Już wróciłem. O, tata, cześć! No cześć, a gdzie jest mama? Mama się kąpie, dzisiaj wróciła bardzo śmierdząca z pracy do domu. Mama nie zrobiła kolacji, jestem głodny. Nie, nie zrobiła, wróciła do domu i poszła się wykąpać. Och, już słyszę to twoje narzekanie, przecież zaraz zrobię kolację, dopiero co się wykąpałam. Och, przecież ja się nie rozdwoję, też niedawno wróciłam z pracy do domu. Kolacja zawsze powinna być gotowa dla męża. I obiadek dla córeczki. Przecież jesz obiady w szkole. Po co mam robić obiady, skoro tata wraca późno do domu? Chyba nie będziesz jadł karkówki albo schabowego o dwudziestej pierwszej godzinie. Och, schabowego? Zawsze chętnie bym zjadł. Co zrobisz na kolację? Jestem głodny. A, zaraz zrobię ci jajecznicę. Jajecznicę to ja lubię na śniadanie, a nie na kolację. A ja chcę grzankę z dżemem. Jakbyście sami sobie kolacji nie mogli zrobić, ja też jestem zmęczona po pracy. Jutro muszę dojechać na siódmą rano na sam koniec miasta. Jutro mam do posprzątania aż dwa mieszkania. No cóż, ja też jutro idę do pracy. No ja akurat na dziesiątą. A ja do szkoły na dziewiątą trzydzieści. Wiecie co? Dobra, usiądźcie na sofie, zaraz wam zrobię tę kolację. No, i to rozumiem. Mamo, tylko ja chcę grzankę z dżemem, mm, przypieczoną, taką jak lubię najbardziej. Dobra, dobra. Następnego dnia. Ale super, że nam się udało dostać piątki. Ekstra! Piątka z biologii to już coś. No, ale teraz matma. Nie przepadam za nią. Ja też nie, ale szybko minie. Chodź, bo się spóźnimy. No i jak ci idzie, Magdaleno? Skończyłaś wreszcie? Tak, pani Zofio, umyłam wszystkie okna, tak jak pani kazała. Coś mizernie wyglądasz. A jakoś słabo się dzisiaj czuję, przepraszam. Jestem chyba po prostu przemęczona. No cóż, ostatnio miałaś sporo zadań, sporo pracy. Zasłużyłaś na premię, naprawdę dobrze się spisałaś. Dziękuję. Dzisiaj musisz wysprzątać jeszcze jedno mieszkanie. Klienci chcą je wynająć. Musi być wysprzątane na błysk, żeby zachęcić klienta do wynajmu. Ach, no dobrze, dobrze, zrobię to.
Zapiszcie sobie zadanie domowe, ćwiczenia, strona czterdziesta druga, zadanie pierwsze, drugie i trzecie. Możecie już iść, dziękuję. Uff, wreszcie po lekcjach. Chcę już iść do domu. Ja jeszcze nie idę do domu. Dzisiaj obiecałam mojej mamie, że zrobię zakupy. Co? Ty zrobisz zakupy? Przecież mamy są od tego, żeby robić zakupy. Nie, my się wymieniamy. Raz mama robi zakupy, raz tata, raz ja, a, a czasami razem wszyscy jeździmy na takie większe zakupy. Czemu moja mama miałaby wszystko robić sama? Moja mama wszystko robi sama. Tata pracuje, ale jak wraca do domu, to już nic nie robi. Ojej, w takim razie twoja mama musi być bardzo zmęczona. Nie dość, że tak dużo pracuje, to jeszcze w domu musi wszystko robić? Według mnie to trochę dziwne. A według mnie dziwne jest to, że ty idziesz na zakupy. Dzieci nie są od tego, żeby robić zakupy. A mamy są? Nie wiem, masz jakieś dziwne podejście. Ja tam się cieszę, że mogę moją mamę troszeczkę odciążyć. Adziu, zaparzyłam dla nas herbatę. Powinnaś chyba chwilę odpocząć. Ojej, co się stało? Magdaleno! Och, bardzo słabo się czuję. No właśnie widzę, dziecko, słabo wyglądasz. O, kręci mi się w głowie. O, siedź sobie spokojnie, zadzwonię po lekarza, zadzwonię na, na pogotowie. E, Poczekaj chwilkę. O, nigdzie się nie ruszam. Ach, wreszcie w domu. Mogę usiąść przed kompem i pograć w gry. O, tata? Halo? No. Co, w szpitalu? Jak to? A co się takiego stało? No, no dobrze. Dobrze, przyjadę do szpitala. No pa.
Pana żona będzie musiała zostać w szpitalu na kilka dni na obserwacji. O, dobrze, panie doktorze, ale czy już z nią lepiej? Teraz śpi, odpoczywa. Pana żona jest wykończona. Rozumiem, ale czy wszystko będzie dobrze?
Tatusiu, tu jesteście, wszędzie was szukałam. Co z mamą?
Twoja mama jest przemęczona, musi odpocząć. Mama musi zostać kilka dni w szpitalu na obserwacji.
Co? Jak my sobie bez niej poradzimy?
Damy radę. Musimy zacząć odciążać mamę. Mama wszystko robi sama. Och, byliśmy bardzo samolubni.
Tak, to prawda, ale czy moja mamusia będzie zdrowa?
Myślę, że wszystko będzie dobrze, jeśli o nią zadbacie. Musisz bardziej pomagać mamie. Twoja mama też czasem potrzebuje odpoczynku.
Dobrze, teraz już będę mamie pomagać, obiecuję. Jeśli ta historyjka Ci się podobała, zasubskrybuj kanał Bajolanki i zostaw łapkę w górę. A w komentarzu daj znać, czy Ty pomagasz swojej mamie w codziennych obowiązkach? Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!